Klimek, no sama radość dzisiaj.
No dzisiaj było naprawdę bardzo radośnie i, no i, no i co mogę powiedzieć, bardzo, bardzo zadowolony jestem z tych skoków. Dwa naprawdę takie solidne skoki. Bardzo mile się tutaj lata na tej skoczni. No i co, jutro, jutro latamy dalej.
Dało się coś z tego jeszcze bardziej wyciągnąć, zwłaszcza w tym pierwszym skoku?
Dało się, bo tam był taki moment, gdzie wyleciałem i sobie myślę, wow, ale, ale wysokość. I, i tam nagle, nagle nie, że puszczałem, ale, ale no, można było dalej wyciągnąć z tego pierwszego skoku. Ale mimo to jestem bardzo zadowolony i, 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 i myślę, jutro będzie jeszcze lepiej.
No przez trzy lata nie mogłeś tych dwustu metrów przekroczyć, w końcu się udało i to tak zdecydowanie. To, to, to jest taka frajda z tego dalekiego lotu.
No to jest gruba frajda i, i no oby takich skoków jak najwięcej. No wiadomo, Planica jest ino raz, raz w sezonie, ale, ale mimo, mimo to, że jest raz w sezonie, to, to warto tutaj przyjeżdżać i latać.
Widziałeś ten skok Piotrka? Jak myślisz, czy, czy to doświadczenie pomogło mu wyjść z tego, czy co było przyczyną ewentualnie tak, takiego przypadku?
Nie wiem, nie wiem, co tam się wydarzyło u Piotrka, ale no widziałem to po prostu w telewizorze i, i no nie, nie, nie za fajnie to wyglądało, bo już wydawało się, że już tą nartę mu porwie, ale, ale doświadczenie właśnie wyprowadziło to, wiedział, jak się zachować i, i że tak powiem, no chwała Bogu, że tak się skończyło, bo, bo nie wiadomo, jak mogłoby się skończyć.
Klimek dwieście czterdzieści osiem i pół metra Petera Prevca, wydawało się, że ciężko będzie tutaj tyle skoczyć, a tu jeszcze wygląda na to, że tak naprawdę nawet i o rekord świata można powalczyć na, na tym obiekcie.
No, no gruby skok, że tak powiem. I czy rekord? Rekord mi się wydaje, że ciężko, ciężko, ale, ale dwieście pięćdziesiąt metrów idzie jeszcze ulecieć.
Czy widzisz szansę dla Petera, żeby jeszcze zgarnął ten Puchar Świata, ewentualnie przy takim obrocie sprawy?
Yy, nie wiem, no walka będzie pewnie do końca, no zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Widzisz szansę na, na udział w drużynówce jutro?
Myślę, że tak. Dziś pokazałem się z dobrej strony, więc myślę, nie będzie żadnych problemów, żeby skoczyć do drużyny i, i ten. Yy, no jutro będziemy skakać jak najlepiej.
Klimek, a tak naprawdę ten twój skok to jest jeden z najdłuższych w historii w kraju. Tak pewnie będzie wynikało z tego. Gdzieś w tabeli dość wysoko, gdzieś sobie specjalnie oznaczysz tą próbę, czy jeszcze poczekasz tutaj dwa dni i poskaczesz dalej?
Czuję, że, że będzie jeszcze dalej, także yy, jeszcze tutaj jest.
Rekord Polski.
No jutro, jutro i już nie wystartuję pewnie w niedzielę, ale, ale jutro jest też dzień, żeby popobijać to, co dzisiaj pobiłem i tego się będę trzymał.
No tak, bo w niedzielę. A to już czułeś tak na, w tej serii próbnej, że, że może być, może być dobrze?
No dzisiaj akurat taki dzień miałem, bardzo, bardzo dobrze się zmotywowałem i przygotowałem na te zawody i, i, No i było widać, no, że, że fajnie to wszystko wyglądało.
A czujesz, że ten sezon trochę za szybko się może dla ciebie kończy, czy jednak chciałbyś już tej przerwy od skoków trochę?
Yy... Nie no, wiadomo, przerwa się przyda, bo, bo też człowiekowi się chce usiąść w domu, posiedzieć spokojnie, a yy, ale za długo te, za, dłu, za długiej przerwy nie będzie, no bo to już no, miesiąc, miesiąc i, no i z powrotem na skocznie, także co zrobić, no.
Dzięki.